A teraz szczegóły dotyczące pierwszych zatrzymań i działań polskich służb w sprawie aktów dywersji na kolei. Informacje w tej sprawie zebrał dla Państwa Tomasz Maciuszczak.
Najnowsze informacje w tej sprawie przekazał rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych Jacek Dobrzyński. Przed południem napisał w portalu X, że trwają intensywne czynności operacyjno-rozpoznawcze i dochodzeniowo-śledcze, w tym zatrzymania osób oraz zabezpieczanie i analiza dowodów. Nieco więcej powiedział podczas krótkiego briefingu prasowego w Sejmie, gdzie przekazał, że polskie służby są na tropie sprawców i zleceniodawców tego, jak to nazwał, zamachu terrorystycznego. Odpowiadając na pytania dziennikarzy, Jacek Dobrzyński dodał, że zatrzymanych zostało kilka osób i obecnie trwają przesłuchania, a ponadto do tych zatrzymań doszło na terenie Polski. Przypomnijmy, że wczoraj premier Donald Tusk przekazał w Sejmie, że ustalono dwóch sprawców tych aktów dywersji, do których doszło na linii kolejowej Warszawa-Lublin. Obaj są obywatelami Ukrainy, od dłuższego czasu współpracującymi z rosyjskimi służbami. Jeden z nich to mieszkaniec Lwowa, który został skazany przez tamtejszy sąd za akty dywersji. Drugi pochodzi z Donbasu, jest pracownikiem miejscowej prokuratury. Obaj tuż przed tymi zdarzeniami przedostali się z Białorusi na terytorium Polski i opuścili je właśnie przez przejście graniczne w Terespolu tuż po dokonaniu tych aktów dywersji. Polski MSZ jeszcze dzisiaj lub jutro, to słowa ministra Radosława Sikorskiego, ma zwrócić się do strony białoruskiej z wnioskiem o ich wydanie Polsce.